Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, o co chodzi z zimnymi ogrodnikami? Spieszymy z pomocą. Ruszyliśmy na rodzinne ogródki działkowe w Katowicach i zapytaliśmy ekspertów w tej dziedzinie, dlaczego działkowcy boją się zimnych ogrodników. Posłuchajcie, co odpowiedział nam pan Jarosław.
Trzech takich panów to jest Pankracy, Bonifacy i trzeci Serwacy. Oni mają od dwunastego imieniny, zaczynają dwunasty, trzynasty, czternasty, to ci panowie zazwyczaj przynoszą nam te wszystkie przymrozki takie na ogrodach i przez to mają nazwę Zimni Ogrodnicy. Na zakończenie tych panów jest pani Święta Zośka, która, która kończy te całe piętnastego maja, kończy ten całe przymrozki i wtedy zaczyna się prawdziwa już wiosna i, i wszyscy oddychają z ulgą, że już nic się nie może przytrafić złego i każda roślinka już przetrwa do jesieni.